Zabrałam mamę w rejs, konkretnie w rejs po Karaibach. Dla mnie będzie to zupełnie coś nowego, zresztą dla mamy oczywiście też, ale dla niej w ogóle ta cała przygoda to jest pierwszy lot tak daleki, pierwszy lot na inny kontynent. Wszystko bardzo mocno przeżywa, ja razem z nią, bo to jest dla nas wyjątkowy czas. Życie zapieprza jak szalone. Wykorzystujcie każdą chwilę z bliskimi, cieszcie się nią, a pieniądze zawsze można zarobić. Cześć podróżniczko, mamo.
No, mama mówi, żeby się sama zagubiła, chodź.
No, no. Cześć, dzięki, że przywiozłeś.
No,
No, elegancko. Mamo, jeszcze sobie nie nalałam, ale o, cheers. Za fly. To idziemy. Przeszłyśmy wszystkie procedury boardingowe. O. I jest MSC System. Oh my gosh. 13 dek. To jest labirynt, labirynt tych korytarzy. Szukamy naszego pokoju. 13 171. 193 to jeszcze jeden. Mamy korytarze. O, tu jest nasza kabina 13 171. Jesteśmy z mamą we dwie. Mamy łazienkę, czyli prysznic, kibelek, kosmetyki, umywaleczka, szafa, safe w środku, podwójne łóżko, lustro, pozdrawiam, kanapa rozkładana, telewizor, biureczko. I taki mamy widoczek, nasz balkonik. O, jak dużo duszno. To wygląda. Czyli jesteśmy z mamą w jej przygodzie, życie w jej wyprawie życia.
Oczywiście obowiązkowym punktem na Jamajce była wioska Nine Mile, gdzie urodził się Bob Marley. A to, co działo się w Nine Mile, zostaje w Nine Mile.
What they say, come on. They say kill them before they grow. So, and so, it was I who shot the sheriff.
Mama na Kajmanach. Mama się opala na łódeczce, była w wodzie, trochę posmyrała płaszczki. Ej! Uuu! Mamy to! Tęcza przyniosła nam szczęście, wygrałyśmy prawie 40 dolarów. Ale nie kusimy losu, mama jest głową rozsądku, bo ja bym jeszcze grała. I idziemy odebrać kasę. Uuu, uuu.
I tu zaskoczenie, bo taki rejs wcale nie oznacza olbrzymiego wydatku. Pieniądze zawsze można odrobić, a wspomnienia zostają.